Property News Podcast.
Aneta Wieczorek-Chodyra, propertynews.pl.
Piotr Trzciński, Savills Investment Management.
Jakie są teraz nastroje inwestycyjne? Bo niektórzy się śmieją, że inwestorzy się boją. No to czego się boją ci inwestorzy?
Myślę, że to jest przesadzone. Inwestorzy raczej wyczekują i to się nie zmieniło, przynajmniej w przestrzeni inwestorów, którzy mają większą awersję do ryzyka przez ostatni rok. No niemniej jednak z początkiem roku spodziewam się pewnych zmian, pewnego zwiększenia intensywności zarówno produktów, ilości produktów, które trafią na rynek, jak również zainteresowania ze strony inwestorów instytucjonalnych inwestycjami w naszym regionie. Ja, jak mówiłem wielokrotnie wcześniej, jestem umiarkowanym optymistą. To znaczy, nie zakładałbym, że aktywność w naszym regionie, w tym w Polsce, wróci do stopnia znanego jeszcze sprzed 2022 roku wcześniej niż w pierwszej połowie 2025 roku. Niemniej jednak pewne segmenty kupujących, i tutaj wyróżniłbym cztery, czyli kapitał tak zwany core, z którym my pracujemy, kapitał Core Plus, kapitał Value Add, czyli ze strategiami zmierzającymi do wykreowania, wytworzenia wartości oraz kapitał oportunistyczny w różnym tempie będą wracały na rynek. Idąc od końca, spodziewam się, że najszybciej, i to widzimy też po charakterze transakcji, które miały miejsce na rynku i według naszej wiedzy rynkowej, że kapitał oportunistyczny najszybciej będzie chciał znaleźć swoje miejsce w tym punkcie cyklu. Nie bez powodu mówimy o wielkim restarcie branży nieruchomości, prawda? Ten restart bierze się z tego, że zmieniamy fazy cyklu. Jeden cykl się skończył, drugi się zaczyna i teraz w zależności od profilu ryzyka i oczekiwań co do niego, źródła kapitału będą w różnym momencie wchodziły w ten początek cyklu. Kapitał oportunistyczny najwcześniej i tutaj będzie prawdopodobnie szukał okazji inwestycyjnych, które przy skorygowanych cenach dadzą atrakcyjne zwroty skorygowane o ryzyko.
A jest szansa na to, że to się zadzieje jeszcze w tym roku?
Tak, ja myślę, że tak. Ten rok to będzie, tak jak mówiłem, ten moment, kiedy kapitał oportunistyczny najwcześniej wróci do aktywności, potem to będzie kapitał value add, potem to będzie core plus i core. Dlaczego? Dlatego, że część, ta środkowa grupa inwestorów, czyli core plus i value add, będzie wykorzystywała najbliższe 12 miesięcy, żeby zbudować fundamenty do dalszych inwestycji, żeby wykorzystać ten cykl, to znaczy będą poszukiwali JV partnerów, deweloperów, tworzyli tak zwane club deals, Patrzyli na całe platformy operacyjne, które można przejąć przy atrakcyjnym poziomie ceny i później korzystać na wzroście wartości, chociażby poprzez właśnie inicjatywy asset managementowe czy kompresję stóp kapitalizacji. Kapitał ten, który my reprezentujemy, wróci prawdopodobnie najpóźniej. Najpóźniej to nie znaczy późno, to będzie przełom prawdopodobnie tego roku i kolejnego, kiedy i koszty finansowania, i koszty i oczekiwania cenowe się ustabilizują. Pamiętajmy, że to jest kryzys, czy kryzys, może to jest za duże słowo, ale jest to korekta wywołana, czy też recesja może rynku nieruchomości, to jest lepsze słowo, wywołana kosztem kapitału. To nie jest recesja podażowa, więc koszt kapitału ma to do siebie, że zależy od stóp procentowych i w momencie, kiedy te stopy procentowe osiągną ścieżkę spadkową, ta aktywność wróci.
A jakie jeszcze inne uwarunkowania, czy to polityczne, czy to gospodarcze, mają w tej chwili duże znaczenie? No bo pieniądz to jedna sprawa, tak? Ale co jeszcze?
No, na pewno Polska jest postrzegana jako kraj, który na tle, jeżeli chodzi o wzrost gospodarczy, na tle dojrzałych rynków europejskich spisuje się całkiem nieźle. No, wystarczy spojrzeć na ostatnie dane dotyczące wzrostu PKB za ostatni kwartał 2023. To się przebija do świadomości inwestorów, jak również fakt, że nasz rynek nieruchomościowy jest stosunkowo młody, jest na nim sporo dobrej jakości produktu, relatywnie do jakości produktu w Europie Zachodniej.
Ale z drugiej strony no, mamy jednak bliskość wojny, tak?
Mamy dwie bliskości. Tutaj paradoksalnie sytuacja geopolityczna i wojna oczywiście jest pewnym znakiem zapytania, to znaczy w zasadzie, jeżeli chodzi o inwestycje na wschód od Warszawy, widzimy, że jest ich sporo mniej, jest zarówno mniej produktu i mniej zainteresowania, szczególnie w sektorze magazynowym. Jeżeli chodzi o sektor biurowy, w zasadzie aktywność ogranicza się teraz do Warszawy. Miasta regionalne z różnych względów też mają niższą płynność, natomiast ja uważam, że to będzie przejściowe. W momencie, kiedy kapitał będzie szukał wyższych zwrotów, również spojrzy z powrotem na te rynki. Jeżeli chodzi o handel, no to w zasadzie mamy retail parki. Tutaj nie ma różnicy, gdzie ten retail park jest położony, tak długo jak on odpowiednio jest wpisany jako format w rynek, na którym operuje. Ale ja bym się skupił na innym sąsiedztwie Niemiec, bo zawsze dla nas te Niemcy były takim motorem napędowym i w zależności na który sektor spojrzymy w logistyce, Polska jest rynkiem, który jest jednym z największych rynków konsumenckich w Europie, obok największego rynku konsumenckiego w Europie, czyli Niemiec.
Mhm.
Ma silne powiązania gospodarcze z Niemcami i przez wiele lat korzystał na tym. Dzisiaj paradoksalnie możemy skorzystać jeszcze bardziej, dlatego że wobec sytuacji geopolitycznej, która pozycjonuje Polskę jako taki, powiedzmy, hub logistyczno Logistyczny w kontekście współpracy i późniejszej odbudowy Ukrainy. My tą oraz no, gwarancji bezpieczeństwa ze strony USA, o których ostatnio słyszeliśmy, możemy trochę przejąć rolę Niemiec, którą to Niemcy miały pod koniec lat 80. zachodniego Berlina, tak, i zachodnich Niemiec. To jest w ogóle ciekawy wątek, który w kontekście nieruchomości na pewno da, jeżeli się zmaterializuje, da dodatkowy zastrzyk i kapitałowy, i takiego zaufania. Rynek transakcyjny się nie zatrzymał, on rzeczywiście spadł o 40% mniej więcej, jeżeli chodzi o wolumen transakcji, 50% to rok do roku, no niemniej jednak nadal tych transakcji było około 2 miliardów euro, co pokazuje, że nadal Polska cieszy się zainteresowaniem inwestorów, jest to korekta przejściowa. Ja myślę, że możemy jako kraj jeszcze bardziej skorzystać z naszego położenia geopolitycznego, z tego, że mamy relatywnie niskie koszty pracy nadal w stosunku do dojrzałych gospodarek europejskich, nowoczesną infrastrukturę, w którą zainwestowano miliony euro w ostatnich latach, jak również dostęp do wykwalifikowanej siły roboczej. Te czynniki się nie zmieniły. Co więcej, niektóre sektory uważam, że prezentują nadzwyczajne możliwości inwestycyjne, chociaż odsunięte w czasie, na przykład sektor mieszkaniowy, który w Polsce w zasadzie jeszcze 5 lat temu nie istniał w rozumieniu instytucjonalnym. Mamy bardzo głęboki strukturalny deficyt popytu, mamy niewydolne programy rządowe zmierzające do zwiększenia podaży, w związku z czym ten rynek nie pójdzie dalej, nie rozwinie się bez wsparcia inwestorów prywatnych.
No dobrze, ale podaż jest na bardzo niskim poziomie. Jeżeli mieszkania tak naprawdę te, które powstają, schodzą na pniu. I teraz pytanie, skąd te nowe mieszkania ma brać najem instytucjonalny, a skąd i gdzie mają szukać nowych mieszkań fundusze?
Kluczowym problemem w przyszłym rozwoju naszego rynku mieszkaniowego jest niewystarczająca podaż gruntów. Uważam, że tutaj rząd ma pole do popisu i ustanowienia odpowiednich przepisów, które by uwalniały część zasobu na rzecz deweloperów, bo jest pewnym mitem to, co ostatnio ogłaszał minister finansów, jeżeli chodzi o zasoby gruntowe w posiadaniu deweloperów. Tam padła taka kwota, taka liczba 60 milionów obywateli jako docelowej grupy, dla której ziemia w posiadaniu deweloperów umożliwia wybudowanie odpowiedniej ilości mieszkań. To nie jest prawda, dlatego że Dlatego, że zazwyczaj deweloperzy mają zabezpieczone, nawet w dobrych czasach, kiedy ziemia jest dostępna i płynna, mają zabezpieczony bank ziemi na góra 4-5 lat, co oznacza, że muszą ciągle dokupować ziemi, żeby utrzymać aktywność inwestycyjną. Jeżeli chodzi o...
A te ziemie nie są gotowe tak naprawdę na to, żeby budować, bo teraz po rozmowach z wieloma deweloperami wiemy, że no, przygotowanie gruntu pod budowę to jest minimum 5 lat przez administrację, przez całą dokumentację tak naprawdę.
Zgadza się, dlatego kolejnym elementem, któremu ja bym się przyjrzał, jest możliwość przekwalifikowania części gruntów, które są obecnie klasyfikowane na przykład na cele usługowe, na cele mieszkaniowe, co z jednej strony zdjęłoby ryzyko podatkowe, czy ograniczyło ryzyko podatkowe dla inwestora na transakcji nabycia takiego aktywa, a z drugiej poszerzyłoby zasób gruntów dla deweloperów pod budowę tego typu produktów. Proszę zauważyć, że na dojrzałych rynkach inwestycje na sprzedaż współegzystują z inwestycjami na wynajem. To znaczy, niezależnie od tego, jakie jest otoczenie stóp procentowych, jest jeden segment i drugi. Zawsze będzie grupa ludzi, którzy będą woleli kupić i dla nich będzie oferta, i będzie grupa ludzi, która będzie wolała wynajmować.
I oba sobie dobrze radzą.
I oba sobie dosyć dobrze radzą, tak. Zresztą Polska na tle Europy nie jest jakimś wyjątkiem, jeżeli chodzi o sprzyjające fundamenty sektora mieszkań na wynajem, dlatego że podobne czynniki tam kształtują popyt i perspektywy sektora jak u nas. Co więcej, zasób mieszkaniowy często w Europie Zachodniej jest starszy niż nasz. W Europie Zachodniej mamy również w niektórych krajach regulowane czynsze, czego jeszcze u nas nie ma. To jest jakiś czynnik ryzyka moim zdaniem, który w momencie zaadresowania go przez rząd również powinien poprawić percepcję ryzyka i liczbę inwestorów zainteresowanych wejściem w ten sektor u nas. Ja uważam, że on ma bardzo duże perspektywy. To, czego dzisiaj brakuje, to jest tak zwany exit, czyli jest zbyt mała płynność, zbyt mała liczba transakcji i zbyt mała liczba inwestorów skłonnych sprzedawać, żeby ci, którzy chcą wejść do sektora, zobaczyli, że faktycznie na danym produkcie, w danym mieście, o takiej skali, sprofilowanym pod konkretnego typ najemcy czy najemców, można zarobić tyle a tyle zwrotu skorygowanego o ryzyko. Tego dzisiaj nie ma, więc trudno się dziwić, że inwestorzy raczej patrzą i czekają na pierwsze tego typu transakcje, a to też jest, wracając do początku mojej wypowiedzi, też wiemy o dosyć dużej transakcji gotowego portfela mieszkań na wynajem, która będzie nowatorska, to znaczy po stronie sprzedającego będzie nowatorska o tyle, że nikt wcześniej takiej platformy nie próbował sprzedać. I to będzie pewien wyznacznik apetytu inwestorów w Polsce, tak.
Ale w Polsce czy za granicą?
Tak, mam nadzieję, że to się wydarzy do końca tego roku.
Mhm. Jakie jeszcze inne aktywa no, mają takie państwa zielone światło?
Tradycyjnie i niezmiennie logistyka ostatniej mili. Tutaj spodziewam się, że najszybciej będziemy dokonywali nowych akwizycji, przy czym najszybciej to też nie oznacza w kontekście pierwszej wypowiedzi, że to będzie za 2 czy 3 miesiące. Nadal fundamenty tego sektora są dla nas obiecujące. Widzimy, co ciekawe, coraz więcej produktu. Jest to motywowane różnymi czynnikami. Z jednej strony chęcią no, skapitalizowania inwestycji przez deweloperów, z innej presją refinansowania, jeszcze z innej chęcią nawiązania współpracy z nowym finansującym inwestorem, dlatego że z różnych względów poprzedni partner się wycofał albo zrezygnował z danej inwestycji. Natomiast rzeczywiście jest tego produktu więcej, jest też więcej zainteresowania. Wiemy o rozmowach, które się toczyły i które się nie sfinalizowały, ale to tak jak rozmawialiśmy sobie wcześniej, no, oznacza, że te rozmowy były podjęte. Więc nawet wystarczy spojrzeć na udział logistyki jako takiej w wolumenie transakcji za zeszły rok. No to był lider. Ja spodziewam się, że w tym roku się to nie zmieni, dlatego że po prostu jest ten produkt dostępny. Inwestorzy wierzą już, że korekta cen jest blisko końca albo wręcz w niektórych przypadkach została zakończona. Jest to produkt znany, dobrze rozumiany, szczególnie jeżeli dotyczy głównych polskich rynków logistycznych. No i im bardziej jest to produkt zlokalizowany w mieście, gdzie długoterminowa wartość ziemi powinna rosnąć, czynsze powinny rosnąć, ten business case zaczyna się wtedy składać, prawda? Oczywiście kluczowe jest tutaj oczekiwania cenowe i poziom czynszów oraz jakość tego aktywa.
A biurowce, centra handlowe, hotele?
Zacznę od centrów handlowych, bo centra handlowe w ogóle ciekawie ewoluują. Oczywiście nie ma nowej podaży, w zasadzie ta, która jest mało reprezentatywna. Nasz rynek
I z tego, co wiemy, w najbliższym czasie nie będzie. Będą to jakieś pojedyncze obiekty.
Zgadza się, tak. Nasz rynek zresztą, ja nie pamiętam dokładnego wskaźnika, ale jeżeli chodzi o poziom nasycenia powierzchnią handlową na 1000 mieszkańców, no to praktycznie dogonił rozwinięte rynki w Europie.
Mhm.
Tutaj centra handlowe mogą wrócić na tak zwany radar inwestorów, dlatego że korekta cen tutaj nastąpiła najszybciej, jest najgłębsza. Też wiemy o transakcji dosyć dużej, która będzie reprezentatywna dla tego sektora akurat, która powinna się zadziać w tym roku. Pamiętamy, w zeszłym roku takim przykładem była transakcja NEPI dla Forum Gdańsk. Spodziewam się, że w tym roku będzie analogiczna transakcja, jeszcze większa nawet. I wiem, że jest grupa inwestorów specjalistycznych zainteresowanych nabywaniem tego typu aktywów po skorygowanych cenach. Dlaczego? Dlatego, że Do centrów handlowych generalnie wrócili klienci, kupują więcej, ale przebywają trochę, trochę krócej, co oznacza, że zniknęła nam grupa tak zwanych oglądaczy, ludzie mają bardziej sprecyzowane oczekiwania zakupowe i je realizują, jak również jest większa motywacja do spędzania czasu i wykorzystywania funkcji innych niż stricte zakupowe w centrach handlowych. Omnichannel napędza też tą odwiedzalność, dlatego że to jest jeden właśnie z trendów, o którym chcę powiedzieć, dlatego że ludzie my przyzwyczailiśmy się do kupowania w różnych kanałach, odbierania w sklepach, w centrach handlowych, bądź zamawiania bezpośrednio do domu, oglądania w sklepach i kupowania później online.
Tak.
Natomiast wyzwaniem całego sektora jest taki sposób zdefiniowania czynszów od obrotu, żeby ten omnichannel, mówiąc krótko, złapać, żeby złapać tą sprzedaż generowaną poza sklepem.
Ale tu może być problem.
Może być problem i spodziewam się oporu ze strony najemców. No, z drugiej strony to jest przyszłość, tak? E-commerce rośnie w Polsce, rósł bardzo dynamicznie w ciągu ostatnich 10 lat, teraz trochę spowolnił, natomiast nadal jesteśmy kilka procent poniżej dojrzałych rynków, więc ten potencjał wzrostu jeszcze jest. Drugim trendem ciekawym, który obserwujemy, jest skłonność najemców do dobierania powierzchni magazynowych w centrach handlowych i to znowu ma swój początek w omnichannel, czyli najemcy chcą mieć pewien zapas produktu bądź różnorodność produktu dostępną na miejscu, żeby klient mógł po przymierzeniu od razu go kupić w sklepie, ewentualnie żeby mógł odebrać ten produkt w sklepie i najemcy mieli możliwość przechowania tego produktu dla klienta. Tutaj szczególnie koncepty e-commerce'owe, takie jak e-obuwie na przykład, czy Sportano, z ostatnich przykładów tego typu konfigurację powierzchni wykorzystują.
Czyli handel się zmieni.
Handel się zmienia. Handel w ogóle ma to do siebie, że zmienia się cały czas. Nie ma jednego stałego punktu. Handel ewoluuje wraz z potrzebami konsumenta, ale też często uczy nas, czy uświadamia, jakie my sami mamy potrzeby, zanim sobie o nich uświadomimy jako konsumenci.
No a biura?
Biura przechodzą transformację. Korekta cenowa, może od tego zacznę, w biurach jeszcze się moim zdaniem nie zakończyła. Biura to będzie też sektor, który będzie wymagał moim zdaniem największego dokapitalizowania w tym roku, ze względu na największy spadek wartości i jeszcze niezakończony spadek wartości. Na pewno będzie postępowała polaryzacja między aktywami najlepszymi w klasie a aktywami pozostałymi. Pewnym czynnikiem ryzyka globalnie dla tej branży jest też poziom capexu, który należy przeznaczyć, żeby utrzymać odpowiednią atrakcyjność tych biur dla najemców oraz dostosować te często kilkunastoletnie obiekty do wymogów ESG. W Warszawie chociażby mamy takie przykłady konwersji budynków 15-20-letnich już w rodzaju Saski Crescent, żeby odpowiadały nowoczesnym standardom, jak również wiemy o planach wyburzeń biurowców, które są powiedzmy 10-15-letnie po to, żeby zmienić funkcję na działce.
Chociażby na mieszkaniową.
Chociażby na mieszkaniową, przykład z Mokotowa. Kolejny przykład mamy tuż za rogiem, bo na Jana Pawła, gdzie Strabag przejął dawną nieruchomość wybudowaną przez Skanska i w jej miejscu stawia nowoczesny, dużo wyższy biurowiec. To jest silny trend, moim zdaniem, który będzie miał miejsce w najbliższych latach, dlatego że jest coraz mniej powierzchni, czy też coraz mniej ziemi, na których można budować mające lokalizacyjnie sens obiekty biurowe. Tkanka istniejąca się starzeje, dlatego że sektor biurowy był jednym z sektorów, który najwcześniej urósł jako sektor komercyjny. W związku z czym naturalnym jest, że część z tych starszych obiektów, gdzie modernizacja nie będzie opłacalna, będzie albo burzona, albo będzie przeznaczana na inne funkcje.
Zaczęliśmy rozmowę tak nieco pesymistycznie, natomiast z tego, co pan mówi, no to jednak chociażby w tych najbliższych miesiącach, no będzie się jednak sporo działo.
Podsumowując, myślę, że to będzie lepszy rok niż poprzedni pod względem zarówno aktywności inwestycyjnej, zainteresowania kapitału, przy skorygowanych cenach polskimi nieruchomościami, jak również popytu ze strony najemców. Jeżeli chodzi o to, które sektory będą wiodły prym, nasze rekomendacje z początku tego roku i sprzed roku pozostają niezmienione. Będą to magazyny, będą to również mieszkania z zastrzeżeniem specyfiki jeszcze niedojrzałego polskiego rynku. Jeżeli chodzi o formę transakcji, raczej pochodzenie kapitału, raczej spodziewam się, że uaktywni się najbardziej kapitał o wyższym profilu ryzyka, że będzie więcej kreatywnych form współpracy, czy jeżeli chodzi o dokapitalizowanie, rekapitalizowanie, JVs, club deals, przejmowanie platform bądź tworzenie nowych platform we współpracy z deweloperami. Sądzę, że finansowanie, o ile niemieckie banki, które stanowią znaczną część finansujących polskie nieruchomości, nie przykręcą kurka z finansowaniem w związku z alokacją na przecenione aktywa w Stanach Zjednoczonych, powinno to finansowanie być nadal dostępne na najlepsze aktywa w klasie. ESG będzie nadal tematem wiodącym zarówno podczas analizy nowych projektów, jak i bieżącego zarządzania projektami i związany z tym nakłady kapitałowe będą na radarze inwestorów. Mogę zapewnić, że nie tylko u nas, ale i u naszych, myślę, że u naszych konkurentów i innych graczy na rynku ten rok to będzie rok wzmożonej analizy opłacalności inwestowania w nieruchomości i takiego trochę czyszczenia portfeli.
Dziękuję bardzo za rozmowę i zapraszam wszystkich na portal propertynews.pl.
Dziękuję również.
Property News Podcast.